It never rains in California. The sun is always shining bright. People are smiling, making plans, hiding behind the shades. And you're doing the same.
Witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakazany Ogród. W dzisiejszym odcinku temat, który jak wiecie uwielbiam, czyli róże. Podam Wam siedem róż, które po przemyśleniu zeszłego sezonu uważam, że warto mieć w ogrodzie. Zapraszam na ten odcinek.
Sleep in that bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm at night now. I bet you're cold.
Osoby, które oglądają mój kanał regularnie, wiedzą, że jestem miłośniczką róż. I mimo tego, że mam farmę kwiatową w dużej mierze opierającą się na daliach, na mojej farmie znajdują się także róże, bez których nie wyobrażam sobie ani farmy, ani ogrodu. Chociażby po to, żeby zdobiły. Są jednak takie róże, które na mojej liście po kilku latach upraw zdobywają naprawdę złoty medal. I chociaż są róże, które wyglądają oszałamiająco, są różne faktury, różne zapachy, to mam kilka takich właśnie świetnych dziewczyn, które rewelacyjnie sprawdzają się, myślę, że w każdym ogrodzie. Także zaczynamy moją genialną siódemkę. Ale jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to Was gorąco do tego zachęcam. Kliknijcie subskrybuj, kliknijcie dzwoneczek i jeżeli ten film Wam się podoba, to koniecznie go udostępnijcie. Nie mogłabym być sobą, gdybym nie zaczęła od róży, którą najczęściej pokazuję na kanale i która chyba w największej ilości aktualnie jest w moim ogrodzie. Na pewno mam jej ponad dwadzieścia sadzonek, ponieważ miałam szesnaście, później jeszcze dokupiłam i w tym roku, tworząc nową rabatę na kartonach, stwierdziłam, że rabata naprzeciwko niej musi być takim troszeczkę lustrzanym odbiciem. Jest to oczywiście róża Maxi Vita i osoby, które oglądają mój kanał, pewnie się domyślały, że o niej powiem, więc jeżeli Was teraz <laughs> zanudzam znowu tą różą, to przesuńcie dalej. Maxi Vita jest dla mnie genialną różą, która wcale nie zachwycała mnie na początku, natomiast tyle dobrego o niej czytałam, że wydawało mi się, że będzie to róża bezobsługowa, przede wszystkim dlatego, że w wszelkich opisach ona była określana jako róża, róża, która się sama ogławia. I powiem Wam, że to jest jej główna, rewelacyjna cecha.
Ta róża faktycznie się sama ogławia i ona wręcz kwitnie prawie nieprzerwalnie. To jest coś cudownego i coś cudownego jest także w tym, jak ona wygląda. Do tej pory, nim wprowadziłam różę Maxivita do ogrodu, ja przeważnie byłam taką fanką róż angielskich. Ja o tym powiem w dalszej części dzisiejszego odcinka. Natomiast róże angielskie były takim romantycznym kwiatem dla mnie, pięknym, zamkniętym, baśniowym, niczym, niczym właśnie z baśni Christiana Andersena. A róża Maxivita, ona dla mnie była po prostu jakaś. Natomiast miałam trudne miejsce na lekkiej skarpie pod basenem. Kilka razy próbowaliśmy tam coś posadzić i zwykle to się nie udawało, ale teraz mamy tam jedną z piękniejszych rabat i główną różą na tej rabacie jest Maxivita. Słuchajcie, jeżeli tylko zobaczycie gdzieś różę Maxivita, to dawajcie sobie powiadomienia o dostępności, bo <laughs> ja ją tak często chwalę, że ja wiem, że ona ekspresowo znika ze sklepów. Jest to róża, która pięknie też zmienia kolor. Ona może nie jest jakąś pełną różą, nie jest też zbytnio otwartą różą, ale jest to świetna róża, zwłaszcza przy wejściach do domu, właśnie na jakichś skarpach. Fantastycznie sobie radzi w miejscach bardzo mocno nasłonecznionych i takie miejsce u mnie rośnie, a przy tym bardzo szeroko się rozrasta, więc świetnie, świetnie wypełnia rabatę. Ma wysokość w okolicach, myślę, że dziewięćdziesięciu do stu centymetrów, przynajmniej u mnie ona tak rośnie. Rzadko wybija jakieś dłuższe pędy, raczej ma piękny, po prostu piętrowy wzrost i w momencie, w którym zaczyna ponownie kwitnąć, to często właśnie zaczyna tak jakby kolejnym piętrem odbijać z kolejnymi kwiatami. Coś cudownego, wygląda świetnie nawet po deszczu. Zdecydowałam, że tą całą siódemkę zacznę od takich róż, które są najprostsze w uprawie. Więc skoro już była Maxivita, to nikogo, kto zna mój kanał, nie zaskoczę różą The Fairy. E, mam The Fairy, mam Pink Fairy, mam Red Fairy, nie mam tylko e, żółtej, <laughs> ale jest to jedna z cudowniejszych róż okrywowych. E, róża mm, The Fairy ma to do siebie, że też przepięknie się przeplata kwiatami w takiej kolorystyce od ciemniejszego po bardzo jasny róż, po prawie taki w tak pastelowy, że wchodzący wręcz w biały. Kwitnie bardzo obficie, bardzo długo, jest mało obsługowa, nie musimy jej co roku wiosną przycinać, yy, więc powiem Wam, że no rewelacja. Yy, mam ją w takim miejscu, w którym wcale nie dostaje jakiejś dużej ilości słońca i tam kwitnie bardzo obficie, bardzo szeroko, przepięknie zachodząc na schody. Mam ją też w miejscach, w których dostaje bardzo dużo słońca i tam również świetnie sobie radzi, aczkolwiek powiem Wam, że taki półcień mm, nawet lepiej na nią działa niż takie mocne słońce, aczkolwiek The Fairy jest taką wróżką, że radzi sobie wszędzie. Porównywałam różową, czyli The Pink Fairy, The Fairy, czy tą pastelowo-różową, jak również czerwoną i powiem Wam, że wszystkie rosną genialnie. Jest to mała różyczka. Myślę, że ona osiąga wysokość taką do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrów. Bardziej się tak leciusieńko płoży, ale to takie jest lekkie płożenie. Natomiast przepięknie wypełnia rabaty, świetnie sobie radzi na skarpach. Dla osoby początkującej jest to róża, która zachwyci i myślę, że świetnie też rośnie przy wszelkich murkach. Bardzo ładnie się komponuje na różnych mureczkach, bardzo ładnie zwisają właśnie jej dłuższe pędy, więc potrafi stworzyć taki baśniowy, wiejski też trochę klimat. Pierwsze trzy róże, które wymieniam, oprócz tego, że są ekstremalnie proste w uprawie, to jeszcze kwitną najdłużej. I trzecią różą, którą chcę Wam tutaj przekazać, jest Pomponella. Pomponella jest też genialną różą do bukietów. Praktycznie jej kwiatostany wyglądają jak pompony i to jest w niej niesamowite, ale co jest ciekawe, ona po deszczu nie mumifikuje się, wygląda dalej pięknie. Dla mnie jest to róża, która bardzo mi się kojarzy z piwoniami i myślę, że każda osoba, która kocha piwonie, będzie zachwycona tą różą. Nie jest to róża, która zakwita jako jedna z pierwszych. Ona przeważnie gdzieś właśnie pod koniec czerwca zakwita. Jeżeli mamy miejsca, w których jest trochę zacienienia, to potrafi nam puścić dłuższe pędy. I ja też zauważyłam, że prowadząc tą różę, warto nie przycinać jej jakoś bardzo nisko, bo im niżej ją przytniemy, tym ona później dłuższe te pędy wypuszcza. Natomiast absolutnie oszałamiająca, wystarczy naprawdę trzy gałązki zebrać i ona po prostu już zrobi nam cudowny bukiet. Ma piękny fuksjowy kolor, ciemne zielone liście i jest jedną z takich bardzo zdrowych róż w ogrodzie. Ja posadziłam ją też oczywiście na farmie, natomiast zachwyca mnie, naprawdę mnie zachwyca i w ogrodzie mam ją w kilku miejscach. Myślę, że teraz będę mieć w okolicach dziesięciu sadzonek tej róży, więc wiem, że sprawdza się nie tylko na takich rabatach bardzo słonecznych, ale też właśnie takich półcienistych. Róża numer cztery, która jest też niezwykle prostą w obsłudze różą, bardzo polecaną hodowcom, zwłaszcza początkującym, jest praktycznie kredowo-biała, ale ona też z upływem lata i też takiej różnej pogody, deszczów potrafi się robić taka leciusieńko pastelowo-różowa. Jest to aspirynka, czyli Aspirin Rose. Również wielokrotnie Wam opowiadałam o tej róży na kanale. W tym roku troszeczkę mnie zawiodła, ponieważ zaczęły ją dominować rośliny inne dookoła, zwłaszcza budziszki, i zauważyłam, że ona nie lubi być taka dominowana. Jednak o wiele lepiej się czuje na takich rabatach, gdzie byliny za bardzo na nią nie wchodzą.
ponieważ ona robi niesamowity show. Wygląda wręcz jak taka chmura białych kwiatów, kwitnących praktycznie większość czasu. To lato było też takie bardzo, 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 bardzo gorące i w moim ogrodzie szczególnie można to odczuć, ponieważ mój ogród jest naprawdę mocno wystawiony na działanie słońca i wiatru, więc nie każde rośliny dobrze sobie z tym poradzą. I zauważyłam, że jeżeli jest tak ekstremalnie gorąco, to jest jej też trochę gorzej i też trochę gorzej kwitnie. O wiele lepiej sobie radziła we wcześniejszych latach, gdzie nie miała aż tak dużo słońca, nie było aż tak, wiecie, tropikalnie bym powiedziała. Natomiast absolutnie jest to przepiękna róża. Ona jest też często wykorzystywana przez florystki w bukietach ślubnych właśnie ze względu na ten jej specyficzny odcień kwiatów. Pięknie się komponuje z bodziszkami, pięknie się komponuje z różnymi bylinami w odcieniach różu. Myślę, że w zasadzie oczywiście sprawdzi się też świetnie na białych rabatach. Piąta róża, którą Wam dzisiaj polecę i uważam, że też każdy powinien mieć w swoim ogrodzie, zwłaszcza jeżeli chcielibyśmy mieć też jakąś różę angielską, to jest Olivia Rose Austin. Olivia Rose Austin była różą, różą, na którą kiedyś długo polowałam. Teraz jest dużo łatwiej dostępna, ale kiedyś nie było z nią tak łatwo i często, gdy się pojawiała, bardzo szybko została wykupywana. Jest absolutnie idealnym odcieniem pudrowego różu i różą niesamowicie cudownie nostalgiczną. Słuchajcie, ona nie tylko pięknie pachnie, ona cudownie wygląda, jest taka właśnie baśniowa, natomiast jej ogromnym minusem jest jedna rzecz, mianowicie to, że przez takie pierwsze trzy lata ona musi dopiero zbudować swój krzew i no jest po prostu taka wątła, po prostu wiecie, tej główki jej tak troszkę zwisają, nie <laughs> robią szału, nie jest absolutnie tak sztywna jak pomponela, tylko taka trochę mdlejąca księżniczka. Natomiast jej kwiaty to na pewno wynagradzają i po tych trzech latach też, jak już zbuduje swój pokrój, jest genialna. Olivia Rose Austin zachwyciła mnie chyba najbardziej, gdy zobaczyłam ją w Wielkiej Brytanii, gdy pojechałam na Chelsea Flower Show i pojechałam zwiedzać ogrody. W ogrodach Kew Gardens po prostu oniemiałam. Była rabata tylko z Olivii Rose Austin i tam jej rosło, myślę, że z pięćdziesiąt. To wyglądało po prostu oszałamiająco i wtedy sobie zamarzyłam, że na farmie też posadzę ją w takiej większej ilości. Powiem Wam, że mam posadzonych na rabacie właśnie tak dziesięć sadzonek razem. Jest to po prostu cała rabata tylko dla niej, jeżeli chodzi o róże. I myślę, że w tym roku będę Wam pokazywać efekty, ponieważ zrobiłam to dopiero w zeszłym roku, ale już nie mogę się doczekać. Róża numer sześć to również róża angielska i co mnie tutaj Ciekawi, to fakt tego, że ja nie wiem, czemu ja ją wprowadziłam do swojego ogrodu, tak początkowo, ponieważ gdy wprowadzałam do swojego ogrodu, ja nie lubiłam wtedy żółtych kwiatów. Jak wiecie, teraz mi się już trochę to zmieniło i coraz częściej lubię właśnie to, że jednak te żółte kwiaty dodają takiej fajnej, fajnej energii w ogrodzie. Lady of Shalott to jest róża e, angielska, która jest właśnie taka żółto-brzoskwiniowo-pomarańczowa. Kolejna piękna, pełna róża, ale ten kolor jest wręcz nie do opisania. I ona o wiele lepiej trzyma pokrój niż Olivia Rose Austin, o wiele szybciej wygląda ładniej i nie jest taka mdlejąca. Powiedziałabym, że jest troszeczkę z niej twardsza babeczka. Natomiast ona mnie też zachwyciła właśnie w Wielkiej Brytanii, w Kew Gardens, w ogrodach, ponieważ tam właśnie też była posadzona na rabacie jako taka jedna i powiem Wam, że to był dla mnie niesamowity widok, zarówno koło tej rabaty, jak koło rabaty z Olivia Rose Austin i z Princess Alexandra of Kent. Ja po prostu chodziłam w kółko, bo wyglądały niesamowicie. Więc możecie się domyślić, że kolejną różą powinna być Princess Alexandra of Kent, ale stwierdziłam, że nie, nie będę ją Wam dzisiaj mm, polecać. Polecę Wam inną e, różę. E, o Angielkach porozmawiamy innym razem, więc różą numer siedem będzie róża, którą też na tym kanale wielokrotnie widzieliście. Kiedyś też ją zostawiałam w takim pakiecie siedmiu e, też cudownych róż, więc ona kolejny sezon się u mnie super sprawdza. Jest to Märchenzauber. Ja wiem, że ją źle wymawiam, nie znam niemieckiego, ale każdy wie, o którą różę chodzi, więc skorzystajcie z tej polecajki. Jest to róża niemiecka, ale baśniowa właśnie jak na przykład Olivia Rose Austin, więc ona świetnie trzyma pokrój już od początku, ma oszałamiający zapach. Słuchajcie, ja mogłabym po prostu siedzieć i cały czas wdychać ten zapach. Jest on taki lekko cytrusowy, ale słodki, po prostu cudowny. Oszałamiający kolor znowu takiego pudrowego różu, inny niż Olivia Rose Austin, ale co jest ciekawe, ona się też zmienia. Ona czasami ma taki bardziej pudrowy róż, później wchodzi lekko w morele. Naprawdę, co jest niesamowite, gdy zbierzemy sobie bukiet z niej cały, to ta róża wygląda tak, jakby była taka jakaś ombre, taka no wyjątkowa. Także zdecydowanie bardzo ją polecam do bukietów, bardzo polecam ją na rabaty. Jest zdrową różą, nie choruje. Według mnie jest to kolejna róża warta, warta naprawdę zakupu do ogrodu. Bardzo lubię takie odcinki, w których polecam siedem rzeczy, osiem rzeczy, dziewięć rzeczy, ale powiem Wam wprost, że no, mogłabym polecić nawet z piętnaście róż, bo jak wiecie, ja róże bardzo kocham. Natomiast chciałam Wam polecić takie róże, które, które Was nie zawiodą i które nie będą od Was wymagać nie wiadomo jakiego, wiecie, chuchania i dmuchania. Mimo tego, że poleciłam dwie róże angielskie, to myślę, że jeżeli już ktoś wprowadzi do ogrodu, to naprawdę będzie mieć takie klasyki angielskiej kolekcji róż, więc warto o tym pomyśleć, jeżeli się zastanawiamy, czy chcemy, czy nie. Natomiast poleciłam Wam tu kilka róż i wśród nich są zarówno róże takie bajeczne, przyciągające, romantyczne, jak również proste, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Czekam na Wasze zestawienia. Jestem ciekawa Waszych zestawień takiej właśnie siódemki. Gdybyście mieli wybrać tylko siedem takich róż wow, przy których wcale nie trzeba chodzić dookoła, a one cudownie kwitną, to dajcie znać w komentarzu. Dziękuję Wam za dziś.
I bet you're cold without me, even when it's ninety degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in that bed, lying awake. 'Cause I'm not there beside you, keeping you warm, and I know I bet you're cold. You're so damn cold.